Siemanko, witam już w piętnastym vlogmasie na moim kanale. Nie wierzę, że dotrwaliśmy już do tego momentu. Zostało jeszcze dosłownie, zostało jeszcze dosłownie dziewięć dni do, do świąt. Sam w to nie umiem uwierzyć, że to tak szybko minęło. Skoro mamy piętnasty, to wezmę sobie piętnastą czekoladkę. Jest tutaj. Zobaczymy, co to będzie. Jest to wstążeczka? Albo to, to takie, co się wiesza na ten, na drzwi na przykład. Tutaj mamy kawę w takiej filiżance i babeczkę taką. Przypominam, że za niedługo na święta, może dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty grudzień, yy, będę robił właśnie babeczki. Także nie przegapcie tego filmu, bo, bo myślę, że to będzie naprawdę ciekawe. A tutaj sobie oglądam jakiś film na YouTube, na przykład tutaj jest How to make speed ramping trans transitions with Vegas Pro. Tutaj są po prostu poradni taki, chociaż nie wiem, po co to oglądam, jak i tak z tego nie skorzystam. Siema, trochę mnie nie było, bo nie nagrywałem chyba z siedem albo osiem godzin, ale mi się tak nie chciało dzisiaj nagrywać. W ogóle zapomniałem, że mam nagrywać vlogmasy. Ostatnio nagrywałem coś po dziesiątej, a jest siedemnasta pięćdziesiąt. Trochę czasu minęło i od tego czasu byłem w sklepie, byłem w Obi i Auchanie. Piłem następujące rzeczy. Piłem takie crunch chipsy, frumy, takie Mm, bruże chips, yy, no, takie czosnkowe. One są dobre, jadłem je kiedyś w szkole, piłem w sklepiku szkolnym. Taki Tymbark, nektar banan, no byle jakiś żel pod prysznic, bo nie miałem żadnego. Taką świeczkę, yy, najzwyczajniejsza świeczka, nie pachnie, mm, taką maliną trochę pachnie. To wszystko z tego, co kupiłem. A nie, jeszcze jedna rzecz w sumie, zresztą zaraz wam pokażę. Kupiliśmy jeszcze taką grę T-Rex Rocks, taka w sumie średnia gra. Yy, jeszcze zbytnio nie wypróbowaliśmy, znaczy no próbowaliśmy w to zagrać, ale ciągle coś odpada i będzie trzeba to jeszcze raz przetestować. Tak się prezentuje tył i koszt, no to nie było mało, ale nie będę mówił. W sumie jest mi strasznie głupio, że tak mało nagrałem dzisiaj. Trochę częściej żałuję, że po prostu jakby zapomniałem o tym, bo mogłem serio dużo jeszcze nagrać. Zobaczę sobie statystyki pod najnowszym odcinkiem. Wbiło mi jakieś trzy suby, bo mam już sto osiemdziesiąt sześć. Pozdrawiam też Remu, bo chciał, żebym go pozdrowił na Discordzie. siedemdziesiąt trzy wyświetlenia. I znowu sobie dałem łapkę w dół, w górę. Jedna łapka w dół, komentarze. No oczywiście, oczywiście YouTube musiał mi pogorszyć strasznie jakoś. Michał vlog, megodzin odcinek. A dziękuję bardzo. Czyżby czy cygan? No chodziło o tego debila. Sorry, że go obrażam, no ale taka prawda, no. No debil z tego typa, super vlog. Szinowski, zgadzam się w stu procentach. Ale to nieważne, o co chodzi. Czoko nice, dzięki. Ja, ja tam byłem iks de, pozdro. No ja ciebie również pozdrawiam jeden raz. Fajnie było w tym Rybniku. No i w sumie to tyle. Mam nadzieję, że ten film... Pojechaliśmy tam tylko po to, aby wyjaśnić całą sprawę. Czyli vlogmas czternasty przyjmie się bardzo dobrze, bo montowałem go dwie trzy godziny i na serio wyszedł fajnie. Nawet Emilek powiedział, że fajnie się ogląda ta, takie vlogi, więc będę Czasem może jeszcze wrzucę takie, takie dłuższe z jakiegoś wypadu czy coś, ale jeszcze nie wiem. Na razie nic nie planuję, żeby gdzieś jechać. Generalnie to ja będę kończył tego vloga. Nie za długi, nie za krótki, chyba cztery minuty z niego wyjdzie, ale mam nadzieję, że serio wam się spodobał i możliwe też, że jutro nie pójdę do szkoły, bo się źle czuję trochę. Ale tego jeszcze nie wiem, ale serio trochę źle się czuję. No i oczywiście będzie w szkole. Nie, nagrywałeś film, a nie przyszedłeś do szkoły. Nie, no tak będzie, tak zawsze jest u mnie. Ja jak nagrywam, a nie mam mnie w szkole. Ale w sumie nie obchodzi mnie to. Było na tyle z odcinka. Subskrybujcie z dzwoneczkiem, aby przycisk subskrybuj stał się szary. Łapkujcie film oraz komentujcie, udostępniajcie znajomym. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!